Ho, ho, ho!
W tym roku lipa przez tego wirusa. Mniej nas będzie przy wigilijnym stole.
Ale spoko, damy radę. Teraz będzie tylko lepiej.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam wszystkiego, co najlepsze.
Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia.
Spełnienia marzeń i wytrwałości.
Wiele radości, pięknego świątecznego czasu.
Fajnych prezentów, moi przyjaciele.
Dużo słodyczy, miłości wiele.
A Sylwek bez balangi też super będzie.
Otworzymy szampana Piccolo!
Nagramy TikToka na wesoło.
A nadchodzący nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie pełen optymizmu, szczęścia oraz niech przyniesie spełnienie najskrytszych marzeń. Życzą
Julka Giętkowska!
Nadia.
Sylwia?
i Łukasz.